Początku mieli cztery narzędzia, które używali w Ninjago. Tylko że tutaj są dwa. To jest właśnie jest miecz Virgila, Yamato i miecz Dantego Rebellion. Miecz Dantego działa następująco, że to jest Cursed Technique, nie, znaczy to jest Domain Amplification, miecz Dantego, czyli basically skupia wszystko w... Jakby to wytłumaczyć? Chuj, basically jest... Zacznijmy może od miecza Virgila. Jest miecz Virgila, <laughs> Yamato. Yamato. Basically miecz tak ostry, że ci przetnie wszystko, o.
No.
I miecz Dantego, który jest objectively chujowszy, który jak, no, który może jakby skondensować wszystko, czyli basically Blue. Domain Amplification Gojo. Co tam jeszcze? No i nie chcecie się słuchać, czemu Virgil i Dante się napierdalają, więc po prostu się nie lubią. Koniec.
A czemu się napierdalają? Jeden drugiemu srał do plecaka, czy co?
No coś w tym stylu. Ogólnie to Virgil ma kurwa mommy issues i przez to <laughs> chce, kurwa, nie wiem, ma jakieś problemy psychiczne i jego celem w życiu jest zdobyć jak najwięcej mocy. Koniec. I need more power. Tak.
Virgiliusz, tak?
Virgiliusz, tak.
A czemu nie lubi Dante?
Dlatego, że on w DM trójce on zrobił alliance z takim cwelem, na którego Dante dostał kontrakt, żeby mu najebać. I Virgil mu przeszkodził. No i chuj. I Virgil już zaczął napierdalać się z Dantezjuszem w pewnym momencie, bo mieli inne cele. No i Virgil już w pewnym momencie fighta okazał się, że jest lepszy i mu wbił miecz, ale okazało się, że jego miecz był super ultra zajebisty, jako że stary Virgila <laughs> tego nie mogę z tą muzyką.
No, dawaj dalej.
Nie mogę z tą muzyką.
Dawaj dalej, ja to zmontuję.
Dobra.
No.
Stary Dantego jest demonem, matka człowiekiem. Przez to Virgiliusz i Dante są pół demony, pół ludzie, nie? I przez to, że dostał mieczem Virgiliusza, który był z piekła, awakenował się jego kurwa demon part i mógł włączyć sobie basically ulta. Koniec.